Czas na wielką olimpiadę TikTokową. Dzisiaj razem z Jagodą oraz z Justyną zagramy w najdziwniejsze gry z TikToka.
Hejo.
Przed nami aż 6 różnych dziwnych gier, więc oglądajcie film do samego końca, aby przekonać się, kto z nas potrafi najlepiej w TikToka. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest realme. Najlepsze imprezy to te, które warto uwiecznić. Dzięki realme 14 Pro Plus nie przegapisz żadnej chwili. To pierwszy na świecie stylowy party phone z potrójnym flashem. 3 razy więcej światła, 3 razy lepsze zdjęcia. Dzięki funkcji zmiany barwy flasha każde ujęcie zyskuje unikalny klimat. Idealnie do zdjęć z koncertów, imprez i nocnych przygód. Bateria 6000 mAh sprawia, że realme 14 Pro Plus jest gotowy na całą noc imprezy, a szybkie ładowanie 80 W sprawia, że w przerwie na taniec odzyskujesz pełną moc w mgnieniu oka. A skoro mówimy o magii, nowa perłowa wersja realme 14 Pro Plus zmienia kolor pod wpływem temperatury. Przypadkowe zalanie? Nie ma problemu. Smartfon jest gotowy na każdą imprezową sytuację. Od basenu po taneczny parkiet. realme 14 Pro Plus to smartfon, który pozwoli Ci cieszyć się chwilą, bez obaw, że coś Ci umknie. Bo najlepsze wspomnienia powstają po zmroku. Proszę się częstować.
Dziękuję.
No i połamała.
Już od razu na wstępie?
Przegrała się Jagoda.
Ej, to te ciasteczka jakieś takie delikatne w tym sezonie.
No. Patrz, tutaj też jest ukruszone.
Gramy tak, że jak spadnie na ziemię, to koniec? Nie, nie. Nie, jesteśmy amatorami.
<laughs>
Zagrajmy, że jak ktoś pierwszy trafi do buzi, to musi jeszcze je zjeść.
Dobra.
Może akurat w tym samym czasie osoba też będzie miała w buzi.
Okej. I musi pokazać, jak język, że zjadł.
O. Na czoło kładziemy Oreo. Gotowe?
No.
3, 2, 1, start!
Ej, ja nie mogę nic zrobić. O!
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 O! O! Na uchu mam! No, na uchu!
A! Mam na oku!
Jeszcze raz.
Jestem piratem!
Nie no, spadł mi no!
Ej, nie mogę tego z oka ściągnąć!
Okej. Oko, jest oko.
O, ja to...
Oła! Okruszek do oka wpadł! Nie mogę mrugać, oła!
To nie otwieraj oczu!
Jezu, nie wiem, co teraz zrobić.
Pokaż, gdzie jesteś.
Krystian chyba za
Ja jestem...
<laughs>
dużo... Krystian chyba za dużo bronzera na czoło nałożyłeś.
Ej, ej, ej. Cicho.
Haha.
Ej! Kurde, tak blisko było!
Ja też już byłam blisko.
Wygrałeś?
No to widziałem!
Wygrał.
Kurczę, ale <laughs> czuję, że to by był mój moment.
Ale przynajmniej ja jestem też wygrana, bo mi ani razu nie spadło.
Ej.
A, mi spadło raz.
Ja mam 2 punkty, wy rywalizujecie o jeden punkt, dawać!
Wyglądacie
Wyglądacie, jakbyście...
Dawać!
Serio?
jak wyszli z kopalni.
No i do buzi, do buzi teraz. I jeden został. A, prawie.
Kurde, pękło.
Jagoda, jedziesz, jedziesz.
O, o, o.
O, i która pierwsza? Obydwie mają na oku.
Ty.
Wystaw język i złap, Jagoda.
No, no, no.
Kurde!
No nie!
Dobra, ostatnia szansa.
O, po ostatnim ciastku macie.
Do oka?
Na oko jest najłatwiej.
Tak, no do oka.
Już mam to opanowane do perfekcji.
No ja też.
I teraz sobie podrzuć, hop, i do buzi.
Nie, bo mi znowu spadnie.
Tak delikatnie podrzuć.
Ja mam za duże policzki, bo mi się zatrzymuje. Dobra, inna taktyka.
Wy to przejdziecie w końcu, czy nie?
Na nosie, patrz!
Dobrze, Jagoda! Dobrze, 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 już prawie, już prawie.
Ała! Okruszek wokół.
<laughs> To nie otwieraj oczu. Już jesteś. O, o! <laughs> Jest! Dawaj, już blisko!
Nie!
Już jest prawie!
Nie!
Dawaj!
Nie!
Jagoda! Dobra. 2, 1, 0. 0. Czas na drugą gierkę, tym razem wirtualna gierka z TikToka. Naszym zadaniem jest przeprowadzenie tej oto owieczki na drugą stronę. Musimy w odpowiednim czasie nacisnąć na ekran, wtedy klocek się zatrzymuje i buduje most dla owieczki.
Czyli refleks.
Lefrex.
Uratujmy owieczkę.
B w komentarzu. Osoba, która wygra, pierwsza zaczyna.
Dobra.
3 po 3.
Ostatnia. 3 po 3.
3 po 3.
3 po 3.
3 po 3.
Pierwsza.
Oto lecimy.
O nie, ja nie mam taktyki.
No.
No.
Boję się zacząć.
No dawaj!
Justyna, co ty robisz?
O nie! Ej, może jeszcze jej wyjdzie.
O nie!
Nie! Ale tragedia.
Ona nawet nie ruszyła z miejsca!
Zblokowałam ją.
Oddawaj to. Raz.
O!
Dwa.
O ty.
O, trenowałeś!
Trzy.
O nie, teraz kusi.
Cztery.
O!
Nie, nie prześlizgnie się!
Ej!
Wciągaj brzuch!
Ej!
Wciągaj brzuch!
O!
Mało brakowało. Skusi, skusi, nie trafi.
Lecę to. No nie, no weź.
O, dobrze. Dobrze.
Weź się ogarnij. Justyna, to wszystko przez ciebie!
Może przeskoczył. Czekaj, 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 czekaj.
Nie ma szans.
Dobrze, jednak nie.
Przestań.
<laughs>
O! Nie!
<laughs>
O
O!
Ej, no. Nie wiadomo, nie przeciśnie się już.
Dobrze, nie trafiłaś.
<laughs> Co ona robi?
Patrz, może jej się uda.
Nie, nie, nie!
O, o!
nie!
<laughs> Spadła.
Prawie było!
Dobra, owieczko, moja kochana.
O!
O!
O! O! Nie, znowu za wysoko. Nie zmieści się.
Nie, uda się, uda się, uda się.
Nie, nie zmieści się.
Nie, no jakim cudem? To jak ja to, jak to, co ma być?
Idealnie na równiutko trzeba trafić.
Uwaga.
Nie. O, niziutko, niziutko lecimy, widzę.
Za ten języczek i wzrok psychopatki.
Ej, dobrze.
Zobacz, zobacz, jaki fokus jest. Na twarzy.
Ło!
O nie. Uwaga.
Ostatni.
Nie!
Zepsuła, zepsułaś, zepsułaś.
Tak blisko. No, wpadłby!
Wpadłby.
Mhm.
Ale ty masz refleks, ludzie święci.
No nie. Nie, no.
Jaki most!
Nie.
O!
Nie, za nisko.
Nie, no za nisko jest.
Uwaga, leci, leci! Prawie.
Prawie.
Raz, dwa,
Dwa. Dobra, uda mu się teraz. Tak 3, 4, no.
trzy. Ostatnia, ostatnia.
No, ty to w ogóle zrobiłeś.
Tu ciężko. Nie, nie, nie ma opcji.
Nie! Dobra, to już jest po mnie.
Raz.
Z czego ty się śmiejesz? 2.
Przyłóż sobie bliżej palec telefonu, żebyś miała szybszy input lag.
Dobrze. Dobrze.
No i tutaj właśnie.
Dawaj! Siedzi!
Siedzi, jest!
Siedzi!
Wejdzie?
Wejdzie?
Dawaj, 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 dawaj!
Jak ona szefowa!
Udało się!
Brawo.
Pięknie! Czas na rundę trzecią. Przed wami dziewczyny Kendama.
Kamehameha?
Kamehameha, dokładnie tak. Jest to urządzenie. Przytrzymasz telefonik? Możesz zobaczyć sobie na TikToku, jak to wygląda. Jest to urządzenie, do którego przymocowana jest kulka na sznurku i musimy tą kulkę wrzucić na kendamę, żeby ona się tutaj zatrzymała. Czyli nie jest to wcale takie proste. My gramy na trudniejszym poziomie, czyli na tym mniejszym
O nie!
O nie!
kieliszku. Mniejszy kieliszek, tak. Osoba, która wykona mniej ruchów, wygrywa.
Wygrywa.
Proste?
Okej.
Dobra.
Lecimy. Liczymy na głos. Się nie wywiniesz.
Okej. Kame, hame, ha!
Ha! Nie! Ja myślałem, że trafi za pierwszym.
Wow! Było blisko. Kame, hame,
Dobra, pierwsza próba.
Ej!
ha!
Kręć tą
Druga próba.
Kurczę, za szybko, za szybko.
kendamą.
Trzecia próba.
Dobra, teraz spróbuję techniką tak jak ona na TikToku.
Do trzech razy sztuka się nie udało. <laughs> Oho!
4.
Kurczę, za
5.
5.
mocno, za mocno.
Sobie w czoło nie walnij tylko, nie?
Raz, dwa.
I Milima nie nabij.
O, właśnie. O!
6.
6, dobra.
Dobra, do 7 razy sztuka.
Hop.
Ajdź!
7.
Szczęśliwa siódemka poszła z dymem.
Moja szczęśliwa liczba to 11, ale mam nadzieję, że nie
8.
8.
dzisiaj.
To już się robi nudne.
No.
Który ma już?
9.
Już prawie.
Teraz 9, no.
Teraz dziewiąty, no. No to teraz dycha.
I siedzi. Kurde!
11.
11.
No nie, to się nie...
Było blisko.
12. Skup się.
O!
13.
Pechowa trzynastka.
I...
Jest!
Ej, no tak.
Nie, musi utrzymać,
No, musi
Nie, muszę utrzymać.
co to?
utrzymać, no.
Spanikowała, po co spanikowała? 14.
Już prawie było.
2.
15. 16 jest nasza szczęśliwa, bo się urodziliśmy obydwoje 16.
No kurde!
Tak jest, 16 czerwca.
Felek!
A ja luty. Justyna!
Mi się wydaje, że zostałaś zdyskwalifikowana, wiesz?
Tak.
2.
Ostatni.
Już myślałam, że będzie. No i trudno.
Odpadasz! Do widzenia.
Tacy jesteście cwani, proszę bardzo.
Teraz ja. Za pierwszym.
Dobra, nie ma szans.
Ja tak myślę, że za siódmym.
Raz.
Raz.
Dwa! Let's go!
Czyli ja muszę za pierwszym.
Woo!
No, jeśli chcesz wygrać.
Deklasacja, ale siadło, co? 20? 10 razy więcej?
To już wziąłeś pod uwagę moje błędy.
<laughs> Tak.
To wszystko dzięki temu.
Czyli ja będę miała najłatwiej.
No to dawaj to, jak Jagoda wali na jednego hita, to każdy uderza głową w suba, nie?
Mam nadzieję, że się przyjrzałaś temu strzałowi drugiemu.
Koniecznie. Lecimy.
Też mam taką nadzieję.
Wyobraź sobie, że jesteś w Squid Game i to jest twoja jedyna szansa na przeżycie.
Inaczej.
Nie stresujcie mnie tak. Dobra.
Dawaj.
Nie dasz rady.
Za pierwszym.
Jesteś słabiutka.
Siada.
Nie! Nie! Nie!
Udało się!
Co jest?
To najlepsza!
Od teraz?
A taki był pewny.
Od teraz będę mówił tak. Jagoda, wynieś śmieci, bo inaczej ona od razu. Nie no.
No i co?
No pozostało tylko pogratulować, a wywalcie głową w suba, jak jeszcze tego nie zrobiliście.
Koniecznie.
Ale widowisko. Niesamowite. Dawaj to kurde. Się nauczyła gdzieś. Kręciła, nie? Na boku.
No nie kręciłam, pierwszy raz to widzę na oczy.
Podglądywała. No, mówię, że się uczycie na błędach.
Tak.
Ja byłam najgorsza, wy podpatrzyliście taktyki.
Tak. To wszystko zasługa Justyny.
Właśnie. To dzięki mnie ona wygrała.
Da. Runda czwarta. W tej rundzie naszym zadaniem jest odbicie tej kolorowej piłeczki kozłem jak najdalej. I piłeczka musi trafić do kubeczka. Jeżeli trafi w balon, poleci jeszcze dalej. Każdy z nas ma po jednej szansie. Gotowe? Uwaga. Hop. O! I teraz muszę wybrać moc.
Uuu.
Proszę w środek. Raz, dwa, trzy. Nie wyszło.
No ciekawe.
Prawie że na czerwone. Leci, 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 leci.
Odbije się, odbija się, odbija się.
O! Trafiłem w kubek.
Trafiłeś do kubeczka.
Wpadło!
180 punktów.
180.
Łatwo, łatwo. Pobijcie to, pobijcie to, no. Kto teraz?
Ja.
No.
A koda jaka mina.
Tak, ona dobrze fokusuje z tym językiem.
Bo ja muszę się skupić. O, o, o.
Moc.
O!
O! Dobra, deklasacja.
Ej. Będzie, będzie, będzie. Będzie.
Jeszcze jak trafi w balon, to nie wytrzymam, nie?
Nie, oby się nie odbiło w ogóle od niczego, tylko wpadło.
W balon trafiła!
Nie!
Jesteś nienormalna jakaś.
Ja nie wiem, czy to dobrze.
Ten język na wierzchu pomaga.
Dobrze, jeszcze dalej poleciała. Patrz, znowu trafi w balon. Znowu trafiła w balon.
Wow! Dobra, uwaga, uwaga.
Nie gadaj, nie gadaj, nie
Tak, idealnie,
Silver tier, silver
gadaj, nie gadaj.
idealnie.
tier. Yeah! 670. Świetnie!
Piona.
No nie, no, niby się cieszę, tak?
<laughs>
Znowu będę najgorszy w gierki.
Chyba ja.
Całe życie gra chłop w gry najgorszy.
Ja będę miała 0.
Twoja kolej.
Justyna minus 500.
Tak, ona mnie nie przebije.
Czekaj, język na wierzchu.
Język na wierzchu, tak, i teraz.
I...
Okej.
Dobra, jest do przodu, czyli nie jest najgorzej, tak? Dawaj, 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 dawaj!
Trafi w balona czy nie? Trafiła.
Tak! O nie, może to wygrać! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz!
Zielony, zielony, nie! <laughs> <laughs> Jak to się odbija, dobra.
O, dobra, uwaga.
Ale więcej od Krystiana?
210.
Ale i tak ja wygrałam.
Brawo, Jagoda. Przed nami śpiący, wściekły jak diabli pies.
My się już znamy.
Wy się już znacie? A?
Już się go nie boimy.
Już go oswoiłyśmy.
Można pogłaskać, czy nie jest szczepiony?
Nie.
To jest na własne ryzyko.
Ja nie ryzykuję. Jak widzicie, jest to gierka z TikToka.
Mhm.
Mhm.
No to co? Gotowe? Podnosimy kartę. Karta wskazuje nam ilość kosteczek oraz kolor kosteczki, którą musimy skubnąć piesowi.
Okej.
Zaczynamy. Włączam i lecimy od ciebie do Jagody, tak?
No dlaczego ja zawsze pierwsza?
No to kamień, nożyce, papier, szybko.
Ej,
3 po 3.
3 po 3.
tak.
Jagoda ostatnia. 3 po 3.
3 po 3.
Ty pierwsza.
Ostatnio ma najgorzej właśnie. Pierwsza ma najlepiej, bo te kosteczki jeszcze są tak, wiesz, ułożone i jest...
To chcesz być pierwsza?
Nie, już teraz to ja, no gdzie?
Nie, niech już będzie. O.
Uwaga! Na paluszkach!
Dwie niebieskie.
Proszę. Dał, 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 dał! <laughs> Ale falstart! On jest mega głośny, co?
No.
Chrapie.
Nie da się, nie da się.
Justyna.
Ej, przegrałaś, bo trzy wyciągnęłaś, a miałaś dwie wyciągnąć.
No i wracają kosteczki do puli. Nie oszukała, nie?
Serio?
Tak.
Ale nie było takich zasad.
Już teraz są. O, dwie niebieskie. Raz. Justyna! Uuu!
Uuu.
Budzi się.
Budzi się, no.
Ej, powinniśmy mieć na to ograniczony czas jakiś.
Zwęszył mnie chyba. Aaaa! No i dobra, przegrałem, głupia kostka.
Szybko ci poszło.
Straszne to jest.
Dobra, ja mam 0 punkta. Teraz wygracie o 1 i o 2. Znaczy 1 macie gwarantowany, ale kto zgarnie 2? Czas pokaże. Lecimy z drugą rundą.
3 po 3.
3 po 3. Czyli co? Ty pierwsza?
Czyli wybierasz, czy chcesz.
Dobra, to niech teraz ja będę, no.
Okej.
<laughs>
Dobra, dwie czerwone. Weź ty się tam uspokój, tak?
Justyna. Jagoda, ja ci powiem tak, jest ciężko, nie? Pamiętaj, że możesz...
Dobra, mam, dobra, mam, dobra, mam.
Dwie?
Tak, dwie.
Brawo!
Trzy żółte!
A! Po tobie.
Ja jestem skazana na porażkę w dzisiejszym odcinku. Raz.
Dobrze ci poszło.
No, ale tamte są... O, ukryte są.
O nie, on już się wkurzył.
No, jeszcze jeden fałszywy ruch i cię ugryzie.
Nie no, znowu przegrałaś.
Kurde!
Oddajesz kostecki.
No to Jagoda wygrałam w takim razie.
Nie no, jeszcze pies się nie obudził. Lecicie dalej. Walczycie o kostki. Teraz Jagoda.
A.
Dwie białe.
<laughs>
O nie, myślałam, że mi tak gładko pójdzie.
Zwycięstwo!
Jak ja nie wyciągnęłam żadnej kostki.
No, ale nie zdetonowałaś psa! Wiem, głupie zasady, ale my nie jesteśmy normalni, dlatego takie są.
Nie.
Justyna, 2 punkty.
Nie polecam grania w tą grę, za duża adrenalina.
Jagoda 1, a ja 0. Życie. Czas na szóstą finałową rundę. Naszym zadaniem jest kontrolować kurczaka. Za każdym razem, kiedy powiemy ko, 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 to kurczaczek idzie powoli. Ale jak napotkamy przeszkodę na swojej drodze i zrobimy koko, to kurczaczek podskakuje i leci daleko. Kto dalej dojdzie kurczakiem, wygrywa. W tej rundzie osoba, która najdalej zajdzie, zdobywa 3 punkty, drugie miejsce 2 punkty, ostatnie miejsce 1 punkt.
To dużo.
Więc to może namieszać w tabeli.
Koko jumbo i do przodu.
Więc napiszcie Koko Jumbo i do przodu w komentarzu, jak jesteście z nami do tej pory. Wy niestety musicie być cicho i śmiać się pod nosem ewentualnie, tak? Bo mi będziecie przeszkadzać w gierce. Lecę. Ko, ko, ko. Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Ko? Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Ko? Ko, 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 ko. Ko, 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 ko! Ej! Kurczę! Poślizgnął się, no i wpadł prawie do wody.
Jak to wygląda w ogóle? Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Ko, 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 ko.
Czemu nie widziałaś ostrzegawczego znaku?
Nie, nie widziałam, myślałam, że ja już w ogóle wygrałam.
<laughs> Dobra, hej!
Ej, dobra jesteś.
Ej, dobrze mi poszło, no.
Jesteś beznadziejna, nie? Jesteś tak beznadziejna, że to jest koniec.
Za długo robiłam
No tak, i za daleko poleciał kurczak.
Na kolec.
Masz jeden punkcik. Dzisiejszy TikTokowy turniej wygrywa Jagoda! Łapki w górę Oraz pogratulujcie jej w komentarzu.
Sama się tego nie spodziewałam.
Zdeklasowała nas totalnie.
Totalnie.
Widać, to najwięcej czasu spędza na TikToku. <laughs> No dokładnie. Słuchaj, ale nagroda też jest inspirowana TikTokiem. Jesteś gotowa?
No.
Boże, co tam będzie?
No właśnie.
W życiu czegoś takiego jeszcze nie widziałyście.
Dubajska czekolada.
Nie, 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 nie. Coś lepszego. Gotowe? A twoją nagrodą jest...
Daftimals!
Co to jest?
No właśnie, sam nie wiedziałem, ale znalazłem na TikToku, później znalazłem to w sklepie. Daftimals jest to pluszak w pudełku po lodach? Jak po lodach, nie? Chyba wygląda.
No, trochę tak, no.
I są to pluszaki zapachowe. Jak go otworzysz, to on pachnie jakimś zapachem, który jest, a nie patrz, nie patrz, narysowany z tyłu na etykiecie.
Co?
I trzeba odgadnąć zapach?
Trzeba odgadnąć zapach.
Dobra, czyli trzeba go otworzyć.
Tak, otwieraj. Okej. Dobra, wyciągaj i odgaduj.
Dobra.
Jak on w ogóle wygląda? Ma rogi.
No właśnie. <gasps> Jaki słodziak!
<laughs>
O ja!
Taki... Wygląda jak Yeti.
Wygląda jak joystick.
No, pachnie.
Ej, pachnie, ja już wiem czym.
Bananem?
No trochę.
Taki ma też kolor, więc tak mi się kojarzy.
A weź go natrzyj. Pachnij!
Banana...
Tak!
Tak!
Tak! Berry banana.
Zgadłaś, to jest banana cream pie.
Berry banana. Okej, i tutaj mamy jeszcze co? Przepis na banana cream pie. Na ciasto bananowe jeszcze jest przepis.
Aha, o, to coś
O!
Tego samego zapachu.
dla mnie.
Dobra, ej, to nie koniec niespodzianek. Wiesz, że takie fajne kulki nie mogą żyć same, nie? Mam drugi, mam drugi.
No, samotny, tak?
Tak, trzymaj jednego.
No ten trochę samotny by był.
To teraz Justyna będzie pierwsza odgadywać. Tada! Otwieraj.
Wow, ten to chyba jakiś będzie
Coca-Cola.
No, albo czekoladowy, no.
czekoladowy. Bo jest brązowy.
Okej.
Uwaga.
<laughs> Ej, ten ma ogonek!
To jest reniferek? Taki czekoladowy?
Chyba czekoladą, nie? Pokaż przód chyba.
No, chyba tak.
Chyba przód bardziej pachnie. Ząbki. Jadł czekoladę czy nie?
No!
Tofi, czekolada?
Takim kakao.
Czekoladą daję!
Taką, no.
Mhm. Jak kakaowy balsam do ciała.
Tak.
Dobra, przekonajmy się, co to jest w środku. Uwaga!
O, czekolada.
Daftimals Chocolate Cake. Tak, i mamy tutaj przepis na czekoladowe ciasto. Fajne!
No, fajne.
Jakbyśmy je połączyli, to byśmy mieli ciasto czekoladowo-bananowe.
O, najlepsze połączenie ever!
Tak.
Dokładnie! Moi kochani, jeżeli dzisiejszy odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie, jakbyście nazwali te Daftimalsy. Jakbyście nazwali żółtego, żółty, nie?
O!
Tak.
I czekoladowego. Na dzisiaj to było tyle. Trzymajcie się! Bye, bye!
Cześć!